Jak w końcu?
Agent przyszedł. Agent przyszedł.
Z w dół.
Co się stało, agencie?
No.
Siad. O, słucha się. Co, mogę ci jakoś pomóc? No zobacz, to twój pracodawca płynie. No. O, dobrze.
<laughs>
Co, woda. No co? Patrz, ja ci pokażę pracodawcę z bliska. Co ty na to? Zobacz, patrz, jak on wygląda. Co o nim myślisz? Dobrze! Dobrze! To jest twój pracodawca.
<laughs> On...
No, to jest twój pracodawca. Co, agent, wysłałeś agenta, żeby mi do śmietnika kradł, tak? Świetnie, super, idź już.
Tak.
Pa, pa. No pa, pa.
Reki.
Reki.
To nie rekin. To jest po prostu większy karp.
W sensie ogólnie na brzegu, znaczy na powierzchni się płynie trochę szybciej, nie?
Tak?
No.
Wynurzenia awaryjne.
Jak wystrzeliliśmy! Czemu że się otworzył?
No tak.
Żeby się przewietrzyło, bo śmierdzicie.
<laughs>
Dobra, wbijamy się w was. Koniec zabawy.
Jest para kamikadze.
O, fuck!
<laughs>
Co wy robicie?
Zanurzenie!
Kamikadze.
Zanurzenie!
Ewakuacja. Aj, co frajerz.
Po prostu wejdę na was i się zanurzę na was.
Dupę se... O fuck.
Pit manuwer!
O fuck! PIT!
Szybko w niego!
Czemu to są takie parówki?
Bez.
Takie berlinki płynące?
Coś za nami chyba, a nie, to ptak.
A nie, to tak.
Coś za nami płynie, Szczerbatek, wiesz?
O kurwa, co robimy?
O!
Oh shit!
Patrz.
Strzelają do nas!
Zanurzenie.
Forteca?
Rej! Rej!
Tutaj forteca. Słyszycie mnie?
Słyszymy was.
Czy właśnie straciliśmy dwie dywizje na południowej flance?
Co się gada?
Czy mamy czymś, żeby zapchać tę lukę?
Odmawiam.
Czyli się przebili, rozumiem?
Nie. Dalej stoją przed główną bazą. Fabryki dalej produkują pojazdy. Potrzebujemy, abyście zniszczyli jak najszybciej ten nadajnik.
Przyjąłem.
Nie wiemy, ile czołgów zdążą wyprodukować. Jeżeli wyruszą w głąb wyspy, zanim wy zniszczycie nadajnik i zanim my ich zbombardujemy, to będzie koniec. Pośpieszcie się, bez odbioru.
Nie, leci na nas.
Wraca.
<laughs>
Co strzelasz? Nie, nie dosięgniesz.
Co strzelasz, szmata?
Jakie bombki produkujecie?
Różne, różniste.
W kształcie grzyba i zegara. How Blackbird Ruined Christmas.
Jakie bombki produkujecie? Różne, różniste, w kształcie grzyba i zegara.
Wiesz, że on jest przy...
Już widzę, co ten gaszek zamyślił.
Głupia kanonierka nie chce
Już widzę, co ten Gunship sobie myśli, jakieś dwie parówki płynące na wodzie. Takie co jest?
Mniam.
Mnie.
Mega uuu.
Chłopie, a on myśli, że to są torpedy.
To tak było.
Tak, torpedy z prędkością 18 km na godzinę się poruszają.
No, chłopie, to są eksperymentalne torpedy, to są nuklearne torpedy.
Tak. Tak, <laughs> nuklearne, tak.
Ej, Merax, więcej misji podwodnych, nie?
Ej,
Proszę cię, błagam.
Nie, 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 ja nie mam zamiaru płynąć tym SWD-kiem pieprzonych.
Kapral, bo my zaraz sobie uderzymy w piasek.
Narzekasz. Jak zajebista, ej, zajebiste jest pod wodą. Merax, więcej misji pod wodą, proszę.
Lekko w górę, bo...
Co wy tak daleko?
Kuźwa, jesteśmy parówką, tak? Chowaj tam. O, spadł.
Na prawo!
Tu, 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 tu. Ta tam, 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 nie, czekaj. Para pa pa para pa pa para psz, para pa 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 para pa para pa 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 para pa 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 pa
Jakim cudem te silniki jeszcze żyją?
O, widzę nadajnik!
pa pa.
Nadajnik!
Gdzie? O
Przed nami.
Tak.
fuck. Ej, ej, helki, helki, helki!
W dół.
Płyń dalej, płyń dalej, one są uzbrojone tylko w gatlingi, nie przebiją.
Wcale.
Nie przebij.
Da.
To jest 762.
O parówki, o kurwa, zaraz...
Tutaj... Ej, ogólnie oni się ewakuują.
Sztab, sztab, tu forteca!
Przecież oni do poparówek, znaczy po parówki poszedł.
Cicho cię, sztab, sztab, tu forteca!
Forteca! Tutaj sztab!
Informuję, iż cała baza...
Gówno nas to obchodzi!
<laughs> Jezus, zstąpił z nieba.
Ta kurwa wyrzutnia nie powinna Nie, stój! Jako Zeus zakazałem ci strzelić, jakoś ta wyrzutnia była pod wodą! Nie ma.
Fuck you!
A no tak, to jest kombinat, przecież oni są odporni.
Na to nie są!
Faktycznie, tylko trzy strzały w dupę już nie.
Dobra, ja wchodzę na górę.
Oj, kapral na pewno.
Ja wejdę.
Nie, Stalin, nie, Mati.
Jeśli ktoś ma zginąć, to będę ja.
Dobra, tam.
No dobra, jak chcecie, to sobie wchodźcie tam, mi to tam wisi, nie? Ja powiedziałem, że ja mogę wejść, no ale dobra, no jak tam chcecie, nie? W sensie...
A Stalin złaź, bo ci strzel... Get outta here! Ja to wysadzę.
Ja idę sobie, o!
Ła! Jednak nie. <laughs> Coś do mnie strzela, pomoc.
To ja wejdę.
Jedna osoba miała wejść.
Jak to jest?
To chuj, wszyscy wejdźmy. Co będziemy się pieprzyć?
Ja bym spróbował ogarnąć.
Jak ja mam wejść na górę?
Normalnie po drabince.
Zrób salto.
Nie grałeś nigdy w Far Cry.
Możesz, zobacz, czy możesz wejść.
Nie grałeś nigdy w Dying Light.
A, to tyle, to dlatego tyle było tego gówna. Patrzcie na mapę sobie.
O kurwa.
Tak.
Komuś się kurwa nudzi?
Oh shit.
Jebnę ci piorunem, to jest zamknięte, bo zapomniałem.
Merax nienawidzi mojego komputera, to jest potwierdzone.
Co jest zamknięte?
W momencie, kiedy klikasz, nic się nie dzieje.
Co jest? Klikam jeszcze raz. Klikam non stop.
Nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje.
Kuźwa mać. Madbook!
Co?
Nie działa detonator.
Jak to nie działa? Pokaż mi go.
Kurwa, no patrz.
No bierze detonator, klika. Jeszcze raz klika.
Nic się nie działa.
Odbezpieczcie to, debile!
Kurwa! Down pierdolony, który to kliknął. Nie działa.
A to stali.
Stalin, bo to dolne były przyciski.
A ja nie kliknąłem.
Bo na dole też są ładunki.
No.
To są od innego detonatora. Dobra, weź to zgłoś. Ja pójdę, zobaczę, czy w ogóle jest...
Forteca do sztabu. Forteca do sztabu. Sztab, sztab, tu forteca. Odbiór.
Kuźwa, co jest?
Sztab, sztab, tu forteca. A, dobra, okej, myślałem, że dobra.
Rej złaś.
Ty, krzyczę do kaprala. Midway!
No!
Zasięgu nie ma, w sensie nie działa, nie ma, nic nie.
Dobra. Który to jest zapalnik?
Wymienia kanał na ogólny, w sensie na ogólny tych wojsk AF i LD. Tu forteca do jakiejkolwiek jednostki operującej. Czy ktoś mnie słyszy?
Rej złaś. Rej zła. To jest rozkaz. Otwieram jedną paczkę. Biorę kabelki i inicjuję detonację.
O! Kocham cię, Marek.
Czy mogę zdetonować?
No homo.
Merax?
Potwierdzam.
So long, partner.
Sztab do fortecy. Udało się?
Tu forteca. Potwierdzam. Jedna strata lub ludzie.
Przyjąłem. Rozpoczynamy ostrzał. Ukryjcie się.
Przyjąłem.
Dowody.
Niszczyciel komputerów.
Ty skurwysynie.
Ej!